Co to ma być? Nie chcę tyle czosnku. Mary, mamy ogromnego pecha. Co? Ja też mam czosnek. Rany zaraz zwymiotuję, to takie obrzydliwe. Dziewczyny, macie pecha, nie zazdroszczę wam. Ja jestem szczęściarą, zobaczcie, co mam. Tylko jedną główkę czosnku. Mogę ją zjeść w mgnieniu oka. Jeszcze się z nas nabijasz? W takim razie zaczynaj. Z łatwością. Tylko najpierw trzeba go obrać. Do tego potrzebne są tylko moje ręce. Wow, jesteś naprawdę bardzo silna, szacunek. Teraz spójrzcie, jak jem bez mrugnięcia okiem. Patrzcie i uczcie się. Ojej, fu, to jest obrzydliwe, co za ohyda. Teraz będę śmierdzieć. Nie, nie zamierzam jeść tej obrzydliwej rzeczy. Ale musisz, takie są zasady. Poza tym mam pomysł, jak nakarmić cię tym czosnkiem. Mam nawet specjalne urządzenie. To ułatwi sprawę. Dlatego otwieraj buzię, czeka na ciebie czosnkowy posiłek. No to wkładam go do środka. No otwieraj buzię. Nie, nie mam zamiaru. Otwieraj buzię, Chelsea. Właśnie tak, gotowe. To jest obrzydliwe. Nigdy nie jadłam niczego gorszego. Nie czuję się najlepiej. I my też. Ten czosnek za bardzo śmierdzi. Lepiej pożuj gumę. Wiem, mam tu trochę. Wspaniale, dzięki, naprawdę się przyda. To jest to, zapach zniknął. Cieszę się, że ci pomogłam. Teraz moja kolej na czosnek. Ale po co to jeść? Mam lepszy pomysł. Patrzcie, teraz to już nie czosnek, a naszyjnik. Przy okazji jest całkiem ładny.
Boogers.
Nie wykręcaj kota ogonem. Bez względu na to, co wymyśliłaś, i tak będziesz musiała go zjeść. A więc dalej, zrób to szybko. Jesteście takie nudne. Jeśli tego chcecie, to oczywiście go zjem. Ale w nieco inny sposób. Mam świetny pomysł. Do tego celu wystarczy zwykła szklanka. I teraz ta szklanka pomoże mi pozbyć się łusek. Wystarczy nią potrząsnąć. Właśnie tak. Gotowe! Teraz czosnek nie jest taki straszny do jedzenia. Zaczynamy!
P.U.
Oj, fu, to jest ohydne. Oczyszczony też smakuje paskudnie. Fu, śmierdzi w całym pokoju. Nic się nie stało, wiem, co z tym zrobić. Ten odświeżacz powietrza nas uratuje. O, to naprawdę działa. Tyle, że Mary nadal śmierdzi. Czujesz? Tak, źródło smrodu jest w jej ustach. Ale to nie problem. Odświeżacz powinien załatwić sprawę. Znowu zadziałał, super! Tak, rzeczywiście. Teraz nie śmierdzę, tyle że ten odświeżacz smakuje gorzej niż czosnek. Czego się nie zrobi dla dobrego zapachu. Lili, twoja kolej. Tak? Czy na pewno muszę? Dobra, zaczynam.
Patrz, to obrzydliwe, ona zjada cały czosnek naraz. To niemożliwe. Nic nie jest niemożliwe. Nie mogę na to patrzeć.
Oh no!
Obudź się, już prawie skończyła. Tak, skończyłam. To było piekło. Wygląda na to, że teraz piekło czeka także i was. O, fu! Musimy zlikwidować źródło tego obrzydliwego zapachu. Wiem, akwarium. Nie, wypuśćcie mnie, błagam, nie mogę oddychać. Poleży przez kilka minut, a potem się obudzi, a my wreszcie możemy się zrelaksować. O kurczę, mam tylko jedną puszkę coli. A ja mam o wiele więcej. Spójrz, nie mieszczą się nawet w kadrze. Masz więcej? Nie rozśmieszaj mnie. Widziałaś w ogóle moją wieżę z puszek coli? Możecie mi zazdrościć, dziewczyny. Tak, Lili ma zdecydowanie największego pecha ze wszystkich. I co z tego? Przynajmniej będę pierwszą, która ją wypije. Pyszności, muszę tylko rozprawić się z puszką. Gotowe! Jedno uderzenie i po niej. Ekstra. Ale o wiele fajniejsze jest to, że teraz moja kolej na picie coli. Najpierw muszę otworzyć wszystkie puszki. Coś długo je otwierasz. Ale to pewnie świetna zabawa. Chcę po prostu cieszyć się momentem otwierania tak wielu puszek. Ale nie martwcie się, wypiję je wszystkie bardzo szybko, bo mam ogromną słomkę z całą masą końcówek. To zresztą mój własny wynalazek. Spójrzcie. Ale pyszności. Rewelacja. No i po wszystkim minęło kilka sekund. Co za beknięcie! To obrzydliwe! Daj spokój, nie marudź. Lepiej pij swoją kolę. Dokładnie. To jest naprawdę super. Nie rozumiem tego. Co tu robi puszka Pepsi w wieży coli? To nie jest miejsce dla niej. Co ty robisz? Ta wieża nas prawie zabiła. Nie zrobiłam tego specjalnie. Dobra, dziewczyny, nie gniewajcie się. Nadszedł czas, aby cieszyć się smakiem tej niesamowitej coli. Twój żołądek nie ma dna? Jak możesz zmieścić w nim tyle napojów gazowanych? Nie wiem, ale coś aż prosi się, żeby wyjść na zewnątrz.
Hej!
Wow! Zmiotłam wszystko z powierzchni stołu! Niesamowite! Spodobało mi się. Okej. Bardzo lubię granaty, zwłaszcza gdy jest ich tak dużo. Raz, dwa, trzy. Dobra, jest ich dużo. A ja mam tylko jednego, to niesprawiedliwe. A widziałyście moją górę granatów? Nie mogłabym zjeść tylu w ciągu całego życia. Skoro mam tylko jeden owoc granatu, myślę, że zjem go jako pierwsza. Tylko najpierw trzeba go rozciąć. Tylko nie rób nam krzywdy. Nie martwcie się, chcę tylko pokroić granat. Teraz muszę tylko wymyślić, jak wydostać stamtąd te wszystkie ziarna. Nie udaje mi się. A, wiem. Potrzebuję zwykłej pensety. Spróbujmy. Okej. To pyszne! I nie pobrudzisz sobie rąk. Spójrzcie, penseta jest idealna. Trzeba wydobyć wszystkie nasiona. Pospiesz się, oglądanie tego jest bardzo nudne. Wy się nudzicie, a ja się świetnie bawię. Zwłaszcza gdy wyobrażam sobie, jakie jem. To jest nie do zniesienia. No dajcie spokój. Skończyłam. Teraz pozostaje tylko zjeść te wszystkie pyszne ziarenka. Rewelacja. Mary, teraz twoja kolej.
Come on!
Hurra, nareszcie! Jak się otwiera ten granat? Jest taki twardy. Może po prostu jesteś bardzo słaba. To nieprawda, nie jestem słaba. Mogę otworzyć te wszystkie granaty gołymi rękami. Wow, to dopiero jest moc. Wyglądasz dość przerażająco. Nawet nie macie pojęcia, jak to dobrze smakuje. To jest magiczne. Au, to boli! Nic się nie stało, przejdzie ci. Powinnaś zobaczyć swoje zęby, są tak czerwone jak owoc granatu. Przestań się śmiać i lepiej jedz swoją porcję. Właśnie, mam przecież całą stertę granatów. Lili, daj mi tę rzecz, szybko. Rzecz? Jaką rzecz? Lili, nie bądź głupia. Nóż! Potrzebuję noża. Trzeba było tak powiedzieć, proszę bardzo. Dzięki, teraz mogę pokroić granat. Dlaczego tak dziwnie go tniesz? To niewygodne. Wiedziałam, że będziecie chciały wiedzieć, dlaczego go tak kroję. Za chwilę użyję pewnego urządzenia, które niedawno kupiłam. Tylko spójrzcie. Tutaj kładziemy granat, naciskamy i podstawiamy szklankę. W ten sposób można uzyskać pyszny sok. Mam mnóstwo granatów, więc z pewnością wystarczy na szklankę soku. Jestem pewna, że będzie absolutnie pyszny. Zużyłaś tyle granatów na jedną szklankę soku? Ale jakiego soku? No to spróbujmy.
O, jest pyszny. I bardzo kwaśny. Ale co dziwne, podoba mi się to. Zamierzam wypić całą szklankę za jednym zamachem. Patrzcie. Jesteś szalona. Nie jestem. To po prostu bardzo smaczny i zdrowy sok. A mała Jane zaraz narysuje swój wymarzony tort. Patrzcie uważnie. Jajka są moje. Dzięki, szefowo. Ojej, rozbiło się. Ale dobrze, że do miski. Wyjmujemy z niej to, co niepotrzebne. Fuj, jajko jest takie oślizgłe. Co za ohyda. Zostawię tam skorupkę, to nic takiego. Wnuczko, no co ty robisz? Pomogę ci. Pokażę ci fajnego lifehacka babci. Zapamiętuj. O, cukier. Dodam odrobinę dla osłody. Czy nie widzi? Jaką tam odrobinę? Potrzebujemy dużo cukru. Wystarczy. Teraz musimy dodać mleka. Jak to otworzyć? Nie mogę. No otwieraj się! Ojej, wszystko się rozlało. Jestem cała w mleku. Ach, ta dzisiejsza młodzież. Ups, nie ma już mleka, chociaż zostało tu troszkę. Myślę, że to wystarczy. Po co robić zbyt płynną masę? Teraz dodam mąkę, to ważne. Ojej, będę kichać. Nie jestem cała w mące. O, babciu, nie martw się. To się zmyje. Czemu tak krzyczysz? Spójrz, już niczego na mnie nie ma. Dzięki, pomogłaś mi. Wracam do ciasta. Dodam mąkę, dodam jej więcej i mieszam. Chociaż po co mi ta trzepaczka? Zrobię to rękami. Spójrz, jak się używa trzepaczki. To takie proste. Nie napełniaj swojej głowy bzdurami. Lepiej użyć robota kuchennego. On robi wszystko za ciebie. Ciasto gotowe. Muszę spróbować. Świetnie. Trzeba dodać troszkę kakao, żeby zrobić ciasto czekoladowe. Gotowe. Wlewamy do okrągłej foremki. Będę miała pyszny torcik. Do piekarnika i czekamy. Super, babciu! A ja jem Oreo. Jest takie pyszne. O właśnie, użyję ciastek do dolnej warstwy. Będę miała kruchy spód z Oreo. A teraz wylewam moje kolorowe ciasto na wierzch. Zrobię to chaotycznie, aby uzyskać ładne przejścia kolorów. I ciasto leci do pieczenia. Och, no wreszcie amatorzy skończyli swoją pracę. Mogę spokojnie kontynuować składanie tortu. Mam już gotowe ciasto. Zabarwiłam je na tęczowe kolory. Tak jaskrawe, że Jane je pokocha. Teraz wlewamy wszystko do okrągłych foremek do pieczenia i wysyłamy do piekarnika. Ważne jest, aby nie zapomnieć o żadnej z foremek. Doskonale. Wszystko jest idealne i pod moją kontrolą.
No i proszę. Moje ciasto też jest gotowe. Wyjmujemy. No co za zapach. Przewracamy i stawiamy z wierzchu okrągłą foremkę. Po co? Zaraz zobaczycie prawdziwe piękno i magię. Wlewamy syrop truskawkowy do formy. W wierzchu dosypujemy kolorowej posypki. Ustawiamy na środku piękną księżniczkę. Co wam to przypomina? Zgadza się, sukienkę. O, czas, żebym ja wyciągnęła biszkopt. Zakładam rękawice i wyjmuję. Myślę, żeby użyć fluff. To płynne pianki marshmallow. Są takie słodkie i pyszne, po prostu palce lizać. To zdecydowanie wszystko, czego potrzebuje moje ciasto. Tylko spójrzcie na te piękne, kolorowe plamy. To mój pierwszy tort, jestem taka podekscytowana. Piszcie w komentarzach, jak wam się podoba. A ja go udekoruję. Ozdobię obwód tortu KitKatami, a na środku ułożę tęczowe serduszko. Gotowe! A co tam u szefowej? Ja też już mam gotowe moje piękne, kolorowe biszkopty. Wyciągnę teraz wszystko i zacznę składać ciasto. Gotowe. Teraz musimy udekorować wielki tort. Użyję kolorowych posypek. Muszę obsypać nią calutki torcik. Wygląda pięknie i super apetycznie. Ostatnim akcentem jest tęcza na wierzchu. Cudownie. Dodajemy też trochę bitej śmietany. Gotowe. Solenizantko, czekamy na recenzję. Wow, jakie piękne torty! A ten jest taki ciekawy i uroczy. Moją faworytką jest księżniczka. Co trzeba zrobić? Podnieść foremkę? Wow, to ciasto z lalką. Jaki cudowny i apetyczny. Pyszniutki, dzięki babciu. Na zdrowie, moja kochana. Wow, czy to ciasto od Sis? Postarała się. Muszę szybko spróbować. Bomba!
Awesome!
A to co? Ten tort wygląda rewelacyjnie. Próbuję. Wow! Palce lizać. Idealny tort. Kogo wybrać? No zdecydowanie tort szefowej kuchni. Jest wspaniały. Co? Naprawdę? Jakie to niespodziewane. Żartuję. Nie mogło być inaczej. Jane kończy rysować. Babciu nie śpi. O, już gotowe. Babeczka! Szefowa kuchni zrobi ją bez problemu. Vivien też jest gotowa do pracy. A babcia jak zwykle jest spokojna i pewna siebie.
Trwa zacięta rywalizacja między babcią i szefową. Kto zrobi lepszą babeczkę? Babcia czy szefowa? Komu kibicujecie? Napiszcie w komentarzach. Babcia już zaczęła wyrabiać ciasto, a szefowa kuchni przejmuje kontrolę nad mikserem. Babcia daje jasno do zrozumienia, że za nic nie odda zwycięstwa. Jestem tutaj. Zaraz zabarwię ciasto na czerwono. Będę miała najpiękniejsze babeczki. Piękne to ty możesz mieć, ale tylko ja potrafię zrobić pyszne i smakowite. Robi się naprawdę gorąco. Kto skończy pierwszy? Zostało im tylko dodać mąkę, a mamy tylko jedno opakowanie. Zaraz rozerwiecie worek i nikt nie dostanie mąki. Niech ktoś się podda. Może Vivien potrzebuje mąki? O nie, mąka odleciała. Vivien, znowu wyglądasz jak ciasto. Trzeba tylko dodać mleka i jajek. Nasz pojedynek jeszcze się nie skończył. Muszę tylko upiec biszkopt i będzie prawie gotowe. Nie, to ja mam prawie gotowe. Hej, czy wy już pieczecie? Ja nie mam jeszcze nic gotowego. Dobrze, że używam gotowych biszkoptów. Teraz dodam do ciasta orzeszki. Jane uwielbia orzeszki ziemne. A do orzeszków dorzucę karmel. Pokruszę biszkopty i zrobię babeczkę w szklance. To prawie jak ciasto w szklance, tylko to będzie babeczka. Ważne jest, aby przestrzegać kolejności. Bita śmietana, orzechy i karmel, biszkoptowe okruchy i voilà, mamy to! Mój biszkopt jest gotowy. A raczej mój. Oba ciasta są gotowe. Wyciągnijcie je szybko. Babcia już wycięła okrąg z biszkoptu. Ale szefowa kuchni już zrobiła odpowiedni rozmiar dla babeczki. Babciu, powinnaś się pospieszyć. Tak, tak, już nakładam warstwy kremu. Dorzucę jeszcze truskawek, skończyłam. Nie, to ja skończyłam, a moja babeczka naprawdę spodoba się małej Jane. Dodam też gałkę lodów i czekoladową posypkę. No i oczywiście syrop czekoladowy. Nie może zabraknąć listka mięty. Voila! Wow, wszystko pachnie tak dobrze. Przejdźmy do tej babeczki w szklance. Jaka dobra! Karmel i orzechy. Co może być lepszego? Pyszka, siostrzyczko.
Okay.
A co tu na mnie czeka? Myślę, że babcia to robiła. Tak, to jej popisowy krem. Co my tu mamy? To zdecydowanie szefowej kuchni, tylko ona mogła zrobić coś takiego. Idealny deser. Co wybrać? Najbardziej smakuje mi babeczka Sis. Co? Ja wygrałam? Wow! Wow, niezły tort, co nie? To dla was, dziewczyny. Kto go najlepiej narysuje, ten go dostanie. Super! Czas zaczynać. Świetnie. Będziemy potrzebować czarnego ciasta na kontur.
A teraz nadzienie. Truskawkowe i malinowe. A ja wolę czekoladowe. Czas minął. Co? Już? Ale jeszcze nie dokończyłam. Mam pomysł. Połóżmy nasze naleśniki na jednym talerzu, dobrze? No dobra. Właśnie tak. Mamy taki torcik. Brawo, dziewczyny, spisałyście się świetnie. Hurra, gratuluję ci, Wednesday. Proszę. Dziękuję. Połowa tortu wygląda fajnie. Zwłaszcza ten nietoperz. Od niego zacznę. A ja mam serce jednorożca. Niam, niam. Pycha. Zgadzam się. Kamień, papier, nożyce. Wygrałam. Kamień, papier, nożyce. Znowu wygrałam. Co to? Wow! Latający Pikachu to wasza nowa nagroda za najlepszy rysunek. Nawet nie myśl, że wygrasz. Jeszcze zobaczymy. Najpierw narysuję kontury, a teraz pomaluję. Czegoś mi tu brakuje. Co tam mówisz, rączko? Enid ma lepsze? To jej się nie uda. Nikt ze mną nie wygra. Dziewczyny, kończymy. O nie. Proszę spojrzeć na mojego Pikachu. Co pani na to? Wspaniale, Enid. Wednesday. Jest pani pewna, że chce to zobaczyć? No dobrze. Ojej, co za koszmar. Zwycięża Enid. Ojej, zawsze chciałam mieć takiego Pikachu. Gratuluję, kochana. Marzenia się spełniają. Dziękuję. No to lecimy. Tylko nie tutaj, spadaj mi stąd. A masz! Sama się prosiłaś, ratunku! Dziewczyny, patrzcie, kogo tu mam. Ale słodziak! Do dzieła. Jak zawsze zacznę od konturów. Wychodzi mi całkiem nieźle. Rysuję, nie wiem, czy wygram, ale na pewno się postaram. A co u Enid? Mój kameleon będzie najładniejszy. Rączko, musimy działać. Enid, cześć, jak się masz? No cześć! Co tam u ciebie? Wyłączyłeś?
Super. Enid, patrz na to. Czas dobiegł końca. Muszę to tylko przewrócić. Patrzcie. Ojej, Enid, a co u ciebie? Chwileczkę! Ojej, co się stało? Sekundę! Czemu mój naleśnik się nie usmażył? To już nieważne. Wednesday wygrywa. No nareszcie. Dostajesz tego kameleona. Super. Idealnie pasuje do mojego wizerunku. W czarnym mu do twarzy. Teraz wygląda naprawdę słodko. Hurra! Nowa runda! Narysujcie tę oto śliczną sukienkę. Zaczynamy. Czas start. No co za cudeńko! Okropna szmata. Nie będę tego rysować. Wolę sobie poczytać. No jak chcesz. W sumie lepiej dla mnie. Co? Zapomnij. Nawet mnie nie namawiaj. Czytam taką fajną książkę. Nie przeszkadzaj mi. O! Potrzebuję właśnie takiego różowego ciasta. Super. Kończymy. Pokaż, Enid. Z przyjemnością. Podoba się? Nie. Jak to? Czemu nie? Nie wiem, jest do niczego. A co tam mamy? Co to takiego? No rączko, to jest genialne. Wednesday wygrywa. Co? Tylko nie to. Nie chcę. No gratuluję, łap. Co za ohyda. Nienawidzę różu. To najgorszy kolor na świecie. Ale pachnąca pizza. I wasze nowe zadanie. Ślinka mi już cieknie. Bierzcie się do pracy, dziewczyny. To proste, uwielbiam pizzę. Narysuję kawałek. Pomidory, oliwki i ciasto. Świetnie, moja pizza jest gotowa. Muszę ją tylko przekręcić. Brawo! Wednesday, co tak siedzisz? Chciałam zobaczyć, co narysujesz i zrobić to lepiej. Najpierw narysuję ciasto, a potem brzegi. Całość pokoloruję. I to wszystko? Oczywiście, że nie. Narysuję wszystkie składniki osobno. To są pomidorki, to oliwki, Czas się skończył, pokażcie. Proszę bardzo. Świetnie. Wednesday? Pizza z niczym? To dziwne. Enid, wygrałaś. Super! Chwileczkę. To jeszcze nie wszystko. Oto moja pizza. Praktycznie jak prawdziwa. Widziałaś taką? Ojej! Rzeczywiście, gratulacje, Wednesday. Oto twoja pizza. Smacznego. Ja też chcę pizzę. Uwielbiam jeść pizzę. Zostaniesz zjedzona. Jestem w raju. Ale apetycznie to wygląda. O, przecież ja też mam swój kawałek pizzy. I też jest przepyszna.